25 marca odbyły się zajęcia rozwijające kompetencje cyfrowe dla seniorów, angażujące uczniów naszej szkoły, chętnych do wsparcia osób starszych w świecie technologii. Projekt powstał z inicjatywy Ministerstwa Cyfryzacji, Ministerstwa Edukacji Narodowej, Ministra do Spraw Polityki Senioralnej oraz Państwowego Instytutu Badawczego NASK. W warsztatach brało udział 10 seniorów, byłych pracowników CKZiU oraz członków Związku Sybiraków w Brodnicy. Podczas zajęć wspomagali ich uczniowie klasy drugiej i czwartej technikum programistycznego pod czujnym okiem nauczycieli Lucyny Szwed, Michała Czerwińskiego i Marcina Plony.
W warsztatach Szkoły Międzypokoleniowej zdobyłem dużo cennego doświadczenia. Nauczyły mnie te warsztaty przede wszystkim empatii oraz budowania relacji międzyludzkich między osobami starszymi a młodzieżą. Nauczyłem się też cierpliwości oraz lepszego komunikowania się z seniorami.
Seniorów nauczyłem, jak zakładać swojego maila, jak korzystać z komputera, przyrządów komputerowych, jak się łączyć na przykład do spotkań wideo ze swoją rodziną. Seniorzy dowiedzieli się również, czym jest phishing, metoda na wnuczka, metoda podszywania się pod policjanta lub ZUS. Dowiedzieli się jeszcze teoretycznie, czym jest internet, jakie są przeglądarki, czym jest program antywirusowy i jakie są najlepsze takie programy. Sądzę, że to spotkanie przyniosło mi, jak i osobom, które były wraz ze mną, bardzo dużo przydatnych informacji, zwłaszcza seniorom. Myślę, że takie spotkania można robić częściej, zwłaszcza dla nas młodzieży, jak i dla seniorów.
Dzięki warsztatom seniorzy nauczyli się stawiać pierwsze kroki w internecie i traktować go jako codzienne źródło wiedzy i wsparcia. Jednocześnie poszerzyli wiedzę na temat zagrożeń w sieci, cyberprzemocy i oszustw internetowych. Uczniowie mieli szansę stać się mentorami i lepiej poznać potrzeby osób starszych. Kilkugodzinne spotkanie odbyło się w twórczej i przyjaznej atmosferze. Dla młodzieży było okazją do podzielenia się nie tylko swoją wiedzą i umiejętnościami, ale stworzenia bezcennego, międzypokoleniowego dialogu. Na zakończenie wszyscy uczestnicy otrzymali certyfikaty potwierdzające udział w projekcie. Liderem projektu jest nauczycielka Justyna Bartoszewska.